Drzwi zamykają się.
Festiwal Whisky w Katowicach pewnie co niektórym jeszcze szumi w głowie, a ja będąc już tutaj odwiedzę nowo otwierającą się destylarnię Tessellis, w której pracuje mój znajomy, a którą mam, że tak powiem, 30 minut stąd, więc w drodze do domu nie wypadało tam nie wpaść. No i o tym będzie dzisiejsze wideo. Cześć, podjechałem. Jak cię tutaj złapać?
Tu gdzie siema. Cześć.
Słuchajcie, skoro ja już dotarłem, to myślę, że chłopaki mnie oprowadzą i trochę poopowiadają, a ja trochę poopowiadam wam, no i myślę, że wyjdzie z tego coś całkiem fajnego. To może powiesz w ogóle, jaki koncept jest tego miejsca, co wy tu robicie i jak to się zaczęło, bo myślę, że tych ludzi tutaj to na pewno będzie interesowało.
Zaczęło się od jakby mojej przygody za barem. Tam poznałem jakby alkohole, pozwiedzałem różne miejsca i od samego początku jakby gin ze mną był i mi towarzyszył. Na początku go nie do końca lubiałem. Później zacząłem drążyć temat, tworzyć własną dużą kolekcję ginu, limitowanych edycji i nie tylko, dowiadywać się, jak to się tworzy, jak to się robi, odwiedzać takie miejsca. No i już prawie 8 lat temu to było takie moje marzenie, żeby takie miejsce po prostu mieć, pracować, stworzyć.
Jesteśmy w tym miejscu.
Tak, teraz jesteśmy w tym miejscu, więc jest to taki projekt, marzenie. Głównie skupiamy się na ginie, natomiast docelowo tak, mamy również wódki botaniczne, wódkę czystą i na ten moment tymi produktami będziemy się zajmować.
Widziałem wódkę. Uh-huh.
Docelowo też będziemy chcieli w przyszłości tutaj zacząć produkcję whisky.
Mariusz, ty się na temacie znasz, bo latami, mogę tak powiedzieć, robiłeś gin w Szkocji?
Zgadza się, w Szkocji mieszkałem przez 9 lat. Przez prawie 3 lata pracowałem bezpośrednio w kraftowej destylarni ginu nad brzegami Loch Ness, także piękne, piękne okolice. Sam proces wyglądał troszkę inaczej, bo jałowiec zbieraliśmy samemu.
Że mieliście jałowiec gdzieś przy...
Dokładnie rósł na brzegach właśnie tego słynnego jeziora, więc sama historia też fajnie, fajnie się sama zbudowała. Ale generalnie sam market i rynek na gin w Szkocji jest no, dużo większy niż w Polsce. Jest to grubo już w tym momencie ponad 100 destylarni specjalizujących się w produkcji tylko i wyłącznie ginu. Fantastycznym przykładem jest destylarnia Bruichladdich, Tam znany gin The Botanist. Kolejna destylarnia, która zaczyna wszystko od ginu, to jest destylarnia Isle of Harris,
Mhm.
z której znam bardzo dobrze Piotrka Kwaśniewskiego, pozdrawiam, jeśli nas ogląda. Oni też zaczynają od ginu, mają fantastyczny produkt, piękną butelkę, ale jednak się skupiają na produkcji whisky i mówią, że jest gotowa, kiedy będzie gotowa, tak?
Butelka jest piękna.
Więc może być wkrótce, może będziemy musieli jeszcze poczekać.
Opowiesz, w jaki sposób robicie gin?
Alembik 200 litrów, wrzucamy nasz macerat. Sam proces destylacji używamy, może na tym alembiku akurat można używać dwóch typów destylacji, czyli destylacji prostej typu pot still. My jednak skupiamy się na destylacji kolumnowej, żeby uzyskać delikatniejszy, łagodniejszy produkt. Taka destylacja trwa około 8-10 godzin. Proces nie jest bardzo skomplikowany, jednak trzeba być bardzo cierpliwym, kontrolować zarówno stężenie alkoholu, jak i smak. Wracając do samego procesu destylacji, odparowując alkohol, przechodzimy na kolumnę.
Mhm.
Alkohol ponownie się skrapla, na wyższym stężeniu alkoholu przechodzi następnie przez...
Wychodząc z alembika, jakie mamy stężenie alkoholu?
Alkohol zaczyna parować w 78 stopniach, więc procent alkoholu najpierw zaczynamy odbierać pierwsze frakcje na poziomie około nawet 91% alkoholu.
Mhm.
Jest on wtedy bardzo napakowany olejkami eterycznymi, jest bardzo mocny, nie tylko właśnie na poziomie tutaj ABV, ale także smaku, czyli to jest ta nasza pierwsza frakcja heads. No i stopniowo z godziny na godzinę ten procent alkoholu się zmniejsza. Przez większość czasu destylacji odbieramy gin, już możemy to powiedzieć. Ewentualnie jeśli robimy inny produkt, na przykład wódkę botaniczną, no to na poziomie około 82% to jest taki, przez większość czasu idzie na takim stężeniu.
I potem trafia na kolumnę.
Na kolumnie jesteśmy w stanie, dzięki kolumnie jesteśmy uzyskać właśnie to wyższe stężenie alkoholu. To, o czym wspomniałem, to odbiór następuje tutaj, czyli z papugi w zasadzie przelatuje nasz produkt już bezpośrednio do pojemnika, tak, w którym zbieramy ten wysokoprocentowy gin, później dolewamy w zasadzie tylko wodę.
Mhm. Mhm. Tu jest jeszcze kosz.
Tutaj mamy kosz botaniczny, możemy go otworzyć, jest opróżnione, ale generalnie tak to wygląda.
Mhm.
Kosz botaniczny nadaje się fantastycznie do produktów takich jak płatki kwiatów, delikatniejsze.
Jasne, zdecydowanie delikatniejsze botanicalsy muszą de facto tutaj lądować.
Tak. I dokładnie. I wtedy w tym momencie używamy dwóch typów destylacji, jest, czyli ta destylacja kolumnowa akurat, a następnie infuzja parowa, tak?
Mhm.
Więc opary alkoholu przechodzą nam przez kosz z botanicalsami, pobierając te aromaty pożądane W naszym ginie i przechodzą następnie do chłodnicy, czyli para wodna, tutaj już typowo taka chemia, fizyka, para wodna skrapla się za pomocą różnicy temperatur, czyli bardzo wysoka temperatura pary wodnej.
Chłodnicy, no. Temperatura alkoholu i pary wodnej.
Dokładnie, tutaj mamy zazwyczaj, nasza temperatura wody obecnie wynosi jakieś 13-14 stopni. W tym momencie z powrotem skrapla się para wodna w ciecz, no i mamy nasz gin. W tym momencie tutaj mamy, nawet możemy zobaczyć jakieś 90 litrów odpowiednich procentów.
Jaką tutaj mamy moc w takim razie ginu? To co wam wychodzi?
Zazwyczaj jest około 80% chyba. No, ponad 80%, czyli to są wymieszane te wszystkie frakcje, tak?
A będziecie go butelkować z mocą?
Ten gin akurat butelkujemy z mocą 44%. Tak?
Okej.
Większość kraftowych ginów jest butelkowana z mocą powyżej 40% ABV. Minimalne stężenie to jest oczywiście 37,5 dla ginu, żeby taki produkt w ogóle można było nazwać ginem.
Super. Dzięki.
Tutaj mamy 5-litrową kolbę, która maksymalnego wsadu może mieć 3 kg. Mamy kąpiel wodną, która się podgrzewa. Widzimy tutaj.
Tu mamy ilość obrotów, ciśnienie, widać, że spada.
Zgadza się. Dokładnie. Tutaj są milibary, one są odpowiednikiem naszych hektopaskali też.
Mhm.
W tym momencie jest ustawiona akurat na 42 milibary. Jesteśmy w stanie wydestylować smaki, których no, nie byśmy byli w stanie uzyskać w normalnych warunkach destylacji. Wyparka służy bardziej do robienia takich esencji. Tutaj jesteśmy w stanie zrobić bardzo esencjonalny produkt, który później możemy dodać zestawić z na przykład.
Ale zestawia się go już de facto z gotowym produktem.
Tak, z drugim, dokładnie, jak najbardziej. Czyli jeżeli tutaj uzyskamy, załóżmy, powiedzmy 3 litry, tam mamy jakieś 90, no to takie 3 litry jesteśmy w stanie uzyskać naprawdę fajny aromat, który nam podkręci i podrasuje to, co uzyskaliśmy na tej miedzianej aparaturze.
Wszystko zaczyna się od pomysłu, no i de facto od składników i od magazynu, który te składniki trzyma. Ja wam o pomyśle nie opowiem, ale opowie wam o nim Miłosz.
Tutaj mamy magazyn z ziołami. Powiedzmy taki nasz bank ziół, który będziemy jeszcze uzupełniać o inne botanicalsy, inne zioła, skórki i dostępne rzeczy, bo chcemy stworzyć sobie taką dużą bazę, z której potem będziemy czerpać nowe inspiracje. Na razie większość ziół, które tutaj mamy, służą do destylacji naszego ginu. Próbując różne giny, ja najbardziej lubię takie giny kwiatowe, owocowe, delikatne, gdzie faktycznie nie ma takiej dużej ziemistości i tych takich ciężkich aromatów. I taki efekt chciałem uzyskać, dlatego też w naszym ginie używamy sporo kwiatów, sporo, sporo skórek owocowych.
Jak na przykład różę stulistną, skórkę pomarańczową, czy kwiaty jaśminu.
Jałowiec oczywiście to jest takie must be, musi być w każdym ginie. Mamy dwa rodzaje jałowca, mamy jałowiec macedoński i jałowiec gruziński. Każdy z nich wnosi inne aromaty. Macedoński jest bardziej cytrusowy, ten jest trochę bardziej pieprzny. No a reszta kompozycji, no to już był pomysł Miłosza tutaj.
No przede wszystkim też wchodzi kolendra. Kolendrę mamy z Polski, bardzo aromatyczną, cytrusową.
Jeżeli myślimy o kolendrze w kontekście ginu, mówimy tutaj o nasionach, nie o kolendrze takiej zielonej, którą znamy raczej z kuchni.
O nasionach, tak. Nie o kwiatach. Więc mamy piękny, piękny cytrusowy zapach.
Tak, bo ona nawet tutaj już czuć ją, nie?
Tak. Jest bardzo aromatyczna, jest świetnym dodatkiem, który właśnie nadaje tej cytrusowości w naszym ginie. Mamy skórkę pomarańczową, mamy kwiaty jaśminu, arcydzięgiel oczywiście też jeden z głównych składników. Róża stulistna, która jest fenomenalną odmianą róży, bo jest ich trochę. Aromat jej, no, jak takie powidełka do pączków. <laughs> Więc używamy takich botaników, które nadają właśnie ten charakter naszemu ginowi. Jest jeszcze hibiskus biały, suszony,
Dokładnie. Hibiskus też większość może kojarzyć z odmiany tej czerwonej,
czerwony. My używamy białego.
który pachnie troszkę taką wędzarką.
Mamy 15 składników. To są takie, które nadają właśnie ten fajny charakter naszemu ginowi. Są jeszcze inne, natomiast to sobie zostawimy już dla siebie.
To oczywista sprawa.
Możecie próbować odkryć, tak?
Odgadnąć, tak.
Odgadnąć i co tam użyliśmy, ale myślę, że tą całość no, stworzył super taką harmonię i to jest ta nasza mozaika, tak?
A nazwa,
Nazwa Tessellis, czyli z łacińskiego oznacza mozaikę. Nawiązuje też do tak.
którą macie też na kartonach chociażby.
Mamy na kartonach, mamy na etykietach, każda partia czy wódki botanicznej, czy ginu będzie miała mozaikę nawiązującą do danego produktu, więc całość nazwy nawiązuje jakby do złożoności, do tworzenia, do kompozycji całej ginu i nie tylko ginu, również innych trunków, wódek botanicznych i sposobu produkcji, więc to tworzy nam jakby zgraną całość.
Mhm.
Czekaj, ja ci
O, mamy.
Toczycie beczki?
Toczymy beczki.
Czy wy musieliście specjalnie kupić sobie ciuchy pod to?
Wypożyczyliśmy z Teatru Miejskiego w Gliwicach.
Część produkcyjną już znam, to teraz ta część druga, równie przyjemna, czyli degustacja. To co tu mamy?
Mamy gin, czyli ten nasz flagowy produkt jak na razie.
No.
Wódkę botaniczną, pomarańcza z jaśminem i czystą wódkę żytnią.
Mhm. To mi się dopiero trafiła gratka, bo mam okazję próbować pierwszego batcha z pierwszych butelek.
Taka pieprzność na początku solu.
On będzie delikatnie pieprzny właśnie przez ten, między innymi ten jałowiec, który tam używamy. I właśnie przez ten procent, który mamy, 44, spirytus żytni, więc tutaj ta ostrość jest delikatnie zachowana, natomiast w ogólnym połączeniu ten gin, przez to, że destylujemy go właśnie przez kolumnę, on jest dużo bardziej delikatny.
No i czuć tą delikatność w smaku, nie? Jakby czuć tą pieprzność, że ona właśnie pochodzi jakby z samego spirytusu plus właśnie te botanicalse. Natomiast jest taki całkiem oleisty, przynajmniej na początku wydawał się taki oleisty i przyjemnie się go pije. A tutaj mam prawie 70% gorzką czekoladę przedpremierową.
Przedpremierowo.
Powiem wam, że pachnie niesamowicie. Jakbyście przełamali tabliczkę gorzkiej czekolady, czy w zasadzie jakbyście rozpakowali gorzką czekoladę i ją powąchali. Dobra robota. Co tutaj destylowałeś?
Dosłownie gorzką czekoladę, tak? Bezpośrednio z opakowania jest to 69% gorzka czekolada ze świeżą pomarańczą. Na nosie jest troszkę skryta, czekolada ewidentnie dominuje, ale tutaj dopiero dokładnie, jak delicje tutaj najpierw jesz czekoladę, a później dopiero dostajesz się do galaretki w środku.
Jak delicje. Gryziesz czekoladę, a
<laughs>
Moja wizyta w Tessellis dobiega końca. Powiem wam, że to było fajne doświadczenie. Ile lat się znamy? Kilka, nie?
Już kilka, tak?
Tak.
Złapaliśmy kontakt w Szkocji właśnie na temat whisky, no bo jednak no, Szkocja kojarzona jest niemalże głównie.
No i tematyka, którą się zajmuję, myślę, też tutaj miała mocny wpływ. Fajnie go spotkać na żywo, fajnie wpaść tutaj przede mną 600 kilometrów do domu. Tak więc ja się zwijam i do zobaczenia w kolejnym wideo.
Drzwi zamykają się.